Siemanko, witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Jak zostać hydraulikiem? Sama nazwa wskazuje, że będziemy się tutaj zajmować głównie hydrauliką. Chciałbym Wam pokazać, od czego zacząć, jak zostać hydraulikiem, jak założyć firmę, czy to jest dobre, czy to jest złe, co nam potrzeba, żeby być już tym hydraulikiem, jakie są narzędzia potrzebne i po kolei będziemy realizować zadania. Jest to kurs podstawowy dla osób, które się pierwszy raz z tym stykają, ale chcą po prostu zdobyć jakoś ten zawód, zdobyć podstawy, aby wykonywać go w przyszłości i zarabiać ewentualnie pieniążki. A więc tak, kurs online będzie zawierał zajęcia teoretyczne. Mamy tutaj odcinek pierwszy, charakterystyka zawodu, czyli traktujemy ten odcinek jako pierwszy. Drugi, charakterystyka rur i ich zastosowanie. Trzeci, charakterystyka kształtek i ich zastosowanie. Czwarty, zimna woda użytkowa od podstaw. Piątka, ciepła woda użytkowa i cyrkulacja. Szóstka, instalacje centralnego ogrzewania, podstawy. Siódemka, schematy instalacji centralnego ogrzewania. Ósemeczka, grzejniki i podłogówka. Dziewiątka, podstawowe problemy. I to są zajęcia teoretyczne. Później przejdziemy do zajęć praktycznych, gdzie będą one realizowane już na placach budowy. Będę Wam pokazywał wszystkie zajęcia teoretyczne w praktyce. Jak to się ma z praktyką. Będziemy jeździć po klientach, usuwać awarie. No, może być ciekawie. Z czym się to je? Wszystko będziecie widzieli na bieżąco. Teraz tak, jak w ogóle zostać hydraulikiem? Jest to zawód niszowy, uważam, ponieważ no już dobrych hydraulików jest coraz mniej. Nie ma oczywiście do tego szkół uczących tego zawodu, a więc wiedzę nabywamy poprzez internety, poprzez jakichś tam znajomych.
Lub zapisujemy się na przykład na kurs montera urządzeń sanitarnych, w którym uczymy się podstaw, tak? Ten kurs też będzie kursem od podstaw. Będziemy poznawali zagadnienia naprawdę, naprawdę podstawowe. W szczególności on jest dla osób, które nie miały jeszcze styczności z tematem hydrauliki. No ale również zapraszam osoby, które już w tym temacie są, które chcą po prostu coś powtórzyć. Jak najbardziej. Mianowicie tak, jak po prostu zacząć, żeby zostać tym hydraulikiem? Powiedzmy sobie szczerze, no trzeba się po prostu tym tematem przede wszystkim interesować. Jeżeli będziemy się interesowali tym zawodem, zagadnieniami, na pewno będziemy mieli coraz większą wiedzę i będziemy się z tym już jakoś tak lepiej obchodzić. I możemy sobie zadać takie pytanie na samym początku, czy warto być w ogóle hydraulikiem? Jakie to ma korzyści? Co się z tym wiąże? Słuchajcie, jeżeli ktoś nie będzie się w tym dobrze czuł, chociażby dużo zarabiał, to i tak nie będzie wykonywał tego zawodu. A więc przede wszystkim liczy się zainteresowanie tym tematem, ale mogę Wam rąbka tajemnicy uchylić, że zawód jest opłacalny. Opłacalny. Dlaczego? Dlatego, tak jak wspomniałem na początku tego filmu, duża część ludzi, po prostu duża część fachowców, których nauczyły szkoły kiedyś, po prostu wyjechała za granicę, a w tej chwili nie mamy szkół, aby tej wiedzy, tą wiedzę nabyć. Dlatego stawki też hydraulików z roku na rok za usługi są coraz wyższe i wszystko wskazuje na to, że nadal będą rosły, ponieważ no, jest to zawód niszowy, nie każdemu się po prostu podoba. Teraz może przejdźmy do takiego tematu, gdzie poruszymy w ogóle, czym się zajmuje hydraulik.
Tutaj mam taką planszę, se zrobiłem, to jeszcze nie ta. Tutaj. Proszę. Jakie usługi świadczy hydraulik? No przede wszystkim, tak, budowa instalacji wodno-kanalizacyjnej, budowa instalacji centralnego ogrzewania, montaż kotłów przy okazji, tak, usuwanie awarii. Oczywiście dodatkowo, no nie każdy, tak, nie każdy, ale instalacje gazowe, odnawialne źródła energii i rekuperacja. Akurat ja jako hydraulik świadczę wszystkie te usługi, ale do tego po prostu doszedłem jakąś swoją ciężką pracą, ciężkim pozyskiwaniem wiedzy i tak to jest. A więc musimy zacząć po prostu od podstaw, a nie skupiać się na tym, co będzie w przyszłości, jak szybko dojdę do tego poziomu i tak dalej. Musimy zacząć się skupiać na podstawach i różnie bywa, tak? Ludzie szybciej się uczą jedni, drudzy wolniej. To będzie sprawa indywidualna. Ja przede wszystkim Wam muszę pokazać, chciałbym pokazać Wam, czym w ogóle jest ta hydraulika, wszystkie podstawy, abyście mogli samodzielnie, nie wiem, usunąć awarię u sąsiadki, u sąsiada, z biegiem czasu oczywiście, jeżeli będziemy oglądać te odcinki, będę Wam pokazywał, jak się buduje instalacje, jak się buduje instalacje centralnego ogrzewania, montuje się kotły, usuwa awarie oczywiście. No to wszystko znajdziecie w odcinkach następnych. Przechodzimy teraz do tematu takiego, jak w ogóle zacząć, tak? Czy mam po prostu zakładać firmę, czy mam się ogłaszać gdzieś na internecie? Słuchajcie, podstawowa rzecz jest taka, że jeżeli już damy ogłoszenie gdziekolwiek, nie wiem, nawet drogą tą pantoflową, tak? Powiemy dla sąsiadki, że no, sąsiadka, mogę ci tam zrobić, nie wiem, sąsiadka, jak to zabrzmiało, no ale <laughs> i tak bywa. U sąsiadki możemy, nie wiem, ewentualnie przepchać rurę, oczywiście. Ale musimy się liczyć z tym, że potrzebne nam do tego będzie narzędzie. Więc musimy się z tym liczyć Że dając ogłoszenie na daną usługę, musimy mieć już narzędzia do tego, tak? Po prostu, bo damy ogłoszenie, że wykonujemy, no nie wiem, jesteśmy hydraulikami i ktoś zadzwoni i powie, no dobrze, to przyjedzie pan do mnie i wykona mi całą centralne ogrzewanie, nie wiem, budowa instalacji wodkan i tak dalej. A my powiemy po prostu, że nie mamy do tego narzędzi. I to już jest pierwszy sygnał, że takiego delikwenta, <laughs> jak to się mówi, po prostu się nie poleca dalej, tak? Już drugi mówi, że po prostu, a on nie wykonuje instalacji CO, tylko jakieś kraniki naprawia i tak dalej, i tak dalej. A więc dobrze byłoby, tak? Bo z doświadczenia wiem, że po prostu ja też popełniłem masę błędów na początku i tego później żałowałem, ale to o tym zaraz. Jak do tego w ogóle podejść? Najpierw budujemy wiedzę, to jest pierwszy krok do tego, aby świadczyć usługi. Najpierw musimy mieć wiedzę. Skąd tą wiedzę posiąść? No, tak jak mówię, moim zdaniem to też jest tak, że starsze osoby mówią oczywiście, o, ty musisz skończyć szkołę, mieć 10 lat doświadczenia, żeby móc w ogóle podejść do tego tematu. Bzdura i totalna nieprawda. Ja jestem samoukiem i się uczyłem też przez internety. Dużo mi pomogli właśnie znajomi. Tam, gdzie na przykład brałem materiał, to też mi coś podpowiadali. Dlatego też stworzyłem ten kanał i chcę się z wami podzielić wiedzą, żebyście po prostu sami to mogli zrealizować, tak? Czyli budujemy i nie bójmy się tego. Nie bójmy się tego i chodźmy wszędzie na te awarie, usterki. Wiem, że czasem nie wyjdzie, ale po prostu warto, tak? Zdobywamy doświadczenie. Teraz tak, najpierw budujemy wiedzę. Zbudowaliśmy tą wiedzę, czy przez właśnie taki kurs jak mój, czy też z innych źródeł. Tak jak mówiłem, możemy zawsze zajrzeć, nie wiem, do internetu, jak się coś robi, wymiana baterii, przepychanie kanalizacji i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę jest masę różnych sposobów na to, żeby sobie pomóc. A więc tak, jeżeli mamy już tą podstawową wiedzę i chcemy sobie już się ruszyć, żeby cokolwiek zarobić, jakąś fuszkę dorwać, to najlepszym sposobem na to jest po prostu, nie wiem, ogłoszenie się nawet na internecie, tak? Ogłaszam się na internecie, no, wykonam tam usługi, nie wiem, albo inaczej.
Wykonam usługi wodkan czy wodkan, tak? To nie musi być na przykład instalacja CO, bo hydraulik jako pojęcie ma za zadanie właśnie budować te instalacje wodkan, budować instalacje centralnego używania, ogrzewania itd., itd. Ale możemy też na przykład napisać usunę awarię, czy no nie wiem, i do tego nam potrzebne są tak naprawdę szczątkowe narzędzia. Jeżeli już chcemy wejść na inny level, normalnie funkcjonować jako hydraulik i nie bać się ryzyka, powinniśmy się postarać o jakieś środki finansowe. Na początek naprawdę proponuję Wam, abyście, jeżeli nikt z Was nie brał tych dotacji, to bardzo zachęcam, abyście wzięli taką dotację i po prostu to Wam już zagwarantuje jakiś start. Naprawdę, ja jak zakładałem tą firmę, nie myślałem, że mi tyle rzeczy jest potrzebnych, a naprawdę jest. Bo jak poszedłem do pierwszych klientów i klient na przykład mi mówił, proszę pana, ja chcę instalację w tym i w tym, a ja nie miałem do tego narzędzi, a do drugiego poszedłem, proszę pana, a ja chcę jeszcze w czymś innym i też nie miałem do tego narzędzi, no to po prostu klapa, tak? Te zlecenia już odpadły, ponieważ nie miałem czym ich zrobić. Dlatego zachęcam, żebyście w takie podstawowe rzeczy się zaopatrzyli. Ja Wam tutaj zaraz spis pokażę, co jest potrzebne na taki minimalny start, żebyście później po prostu nie żałowali. Jeżeli chcecie się tam dowiedzieć naprawdę tak szczegółowo, co jest potrzebne i tak dalej, ja tylko tak przykładowo Wam podam to, co jest potrzebne, tak? Ale jeżeli chcecie wiedzieć, co tak naprawdę jest potrzebne tak szczegółowo, tak? Jakie to narzędzie, co się tym robi i tak dalej, chociaż dowiecie się to też z filmów, to po prostu możecie do mnie pisać, ja będę Wam odpowiadał. Jeszcze jedna taka sprawa, że tutaj chyba tutaj sobie będziemy, ok, taki spis narzędzi. Kwota wyszła taka zaokrąglona 10 tysięcy, ale tym się nie musicie przerażać. Po prostu no, ja też nie pracuję na najlepszych narzędziach. Też staram się, żeby te narzędzia były dobre, ale nie za miliony. Tutaj w spisie narzędzi mamy pierwszą pozycję, które są narzędzia podstawowe. No oczywiście jak żabki, nie wiem, młotek, przecinak, Kombinerki, klucze, no i cała reszta takich gadżecików, które są bardzo, bardzo potrzebne. Oczywiście młot udarowy. Ja używam młota udarowego firmy Jato i jest nie do zajechania. Zgrzewareczka jakaś. Co do zaciskarki. Na rynku można spotkać zaciskarki ręczne, ale naprawdę no, nie polecam, bo no, nie przyspieszy to nam w ogóle pracy. Ona ma rozchylenie bardzo duże. Możecie sobie w internecie wygooglować, popatrzeć, jak to działa. Nie zawsze się to sprawdza. Nie jest to na przykład jak mamy w kącie jakąś kształtkę, no to już nie podejdziemy tym sprzętem. I kwota jest na przykład w granicach 400-500 zł. Dlatego polecam od razu zainwestować w zaciskarkę za no, od 2 do 2,5 tysiąca złotych. Bardzo przyspieszy nam to pracę, a przede wszystkim no, jest potrzebna. No, bez niej no, teraz nie zrobimy nic. I do tego oczywiście są końcówki, tak? Tutaj napisałem, ale to szczęki. Szczęki. Szczęki są do każdego rozmiaru złączki. Czyli jak mamy na przykład 16, 20, 30, 30 nie ma, 20, 26 <laughs> czy 32, to musimy się liczyć z tym, że każda ta szczęka kosztuje około 400 zł. Takich szczęk będziemy potrzebowali 8. Dlaczego 8? Bo są przekroje na przykład w peksie, a to ja już w kolejnych odcinkach wszystko opowiem. Teraz chcę się skupić jedynie na części opisowej, tak? Z czym to się je, ile musimy mieć, żeby zainwestować i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście wiertarka, szlifierka kątowa, no i narzynka, potocznie nazywana gwintownicą. Czy jest potrzebna? No jest potrzebna, no bo jak każdy wie, nawet jak przechodzimy sobie gdzieś tam na ten plastik, to musimy zagwintować po prostu starą rurę, tak? Nie zawsze jest możliwość po prostu wycięcia starej instalacji, a musimy się wpiąć do starej z tą naszą nową. No i to by było na tyle. Oczywiście ja tutaj nie wliczałem samochodu i tak dalej, no bo to jest logiczne, ale musicie się liczyć z narzutem finansowym około 10 tysięcy złotych na początku. Na początku.
I dlatego właśnie proponuję, abyście sobie założyli tą firmę, nie bali się, bo przez pierwsze tam chyba 2 lata, ja nie wiem, nie pamiętam, przez pierwsze 2 lata płacicie ten ZUS niski, czyli 400 zł. Nawet jak wam nie wyjdzie, to po prostu macie sprzęt na około tam 20 iluś tysięcy, tak? Bo są różne dofinansowania, ale około tam 20 kilku tysięcy. Spłacacie sobie tylko ten ZUSik 400 zł, a sprzęt wam zostaje. Czyli ryzyko praktycznie żadne, a możemy naprawdę osiągnąć już jakiś początek. Co do tej wiedzy, której jeszcze tak nie mamy, a się boimy, że coś nam nie wyjdzie, naprawdę, słuchajcie, nie ma czego się bać. Klient, jeżeli dzwoni, to dzwoni z konkretnym pytaniem, tak? Proszę pana, chcę przykręcić baterię, no nie wiem, zmienić baterię, tak? I oczywiście, no jeżeli nie jesteśmy pewni nawet, tak? Czy no nie wiem, coś w instalacji i tak dalej. Po prostu googlujemy to, internet nam mówi naprawdę, naprawdę dużo. I nie musimy się tego bać. No i inni powiedzą, o Jezu, ale jak można tak po prostu podchodzić do tego? No można, wszystko można wygooglować, można po prostu znaleźć i sobie poradzić. To by było na tyle. Jeszcze tutaj mam taką tabliczkę, w której możemy sobie zaobserwować też, możecie sobie zatrzymać na ten filmik, gdzie możemy założyć tą działalność bez rejestracji, tak? Ale mówię, no musimy mieć skądś te po prostu narzędzia na samym początku. Jeżeli nie mamy grosza przy tyłku, to musimy skądś te pieniążki wziąć. A najlepszym sposobem właśnie jest na to ta początkowa dotacja. Już dobiegając końca, chciałem Was zaprosić właśnie na ten kurs, gdzie będziemy sobie przedstawiać krok, krok po kroku, naprawdę po malutkim kroku, jakie są rury, jakie kształtki i wszystko się dowiecie z tego kursu. Naprawdę polecam, zachęcam. Bardzo chciałbym, żebyście subskrybowali ten kanał, komentowali i zachęcali do kolejnych odcinków. Oczywiście apetyt rośnie w miarę jedzenia. Jeżeli tych łapek będzie naprawdę dużo w górze, to będę robił cały czas te filmy, tak? Jeżeli nie, no to jakoś ten kurs po prostu dociągnę do końca, żeby Wam przekazać tą wiedzę, która jest naprawdę, naprawdę potrzebna, żeby zostać hydraulikiem. A więc widzimy się w drugim odcinku, w których zapraszam na charakterystykę rur. Będziemy omawiać wszystkie rurki, oczywiście takie, które się używa w praktyce, tak? Nie będziemy tutaj mówili o każdym rodzaju rur, tylko takie, których używamy w codziennych budowach. Ja się z Wami żegnam, zapraszam do oglądania, do lajkowania i do zobaczenia w następnym odcinku.